Liga Cybersport, jesteśmy tutaj nadal, obok mnie Tomek Sopel, czyli T H S. Pierwszy karabin naszego zespołu. Tomku, Marcin powiedział, że jesteście tu już od wczoraj. Przyjechaliście pogadać, pointegrować się, przedyskutować wszystkie błędy, jakie popełniliście na W C G. Będzie to lepszy turniej w waszym wykonaniu niż ten sprzed dwóch tygodni?
Ciężko powiedzieć. Przyjechaliśmy, raczej nie wytykaliśmy żadnych błędów, nie rozmawialiśmy wczoraj na temat Counter-Strike'a, tylko raczej czysto integracyjne yy, czynności, że tak powiem. No i nie wiem, no błędy wytykaliśmy, raczej poprawialiśmy to wszystko przed turniejem, nie mieliśmy dużo czasu. No i nie wiem, ciężko powiedzieć naprawdę, jak zagramy. Mamy bardzo ciężką grupę, no F X, yy, Vitriolic, czyli ex-Wicked, no i ciekawy bardzo miks y, likwidacji, gdzie dosyć dobrzy gracze, no ale no, szczerze mówiąc, no celujemy w to drugie miejsce minimum. Gru-, grupę mamy ciężką, więc jak się uda wyjść z niej, no to już mamy teoretycznie łatwiejszą drogę. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko w praniu, no i czas pokaże.
Co poprawiliście w swojej grze po W C G? Co było waszym największym mankamentem na tym turnieju?
Tak jak pisałem, nie wiem, czy zaglądaliście, czy ty zaglądałeś w blogu tym po W C G. Głównym powodem naszych porażek były, nie wiem, pojedyncze błędy, które zadecydowały tak na tych, w tych mapach, które przegraliśmy tam jedną, dwoma rundami, ale zawiedliśmy się trochę na naszym, nie wiem, najlepszym punkcie, czyli na mapie The Train, którą, nie wiem, oddaliśmy bez walki żadnej. Zawsze nasza domena, można było to powiedzieć, a teraz, no nie wiem, skupiliśmy się na, na W C G, skupiliśmy się na tych naszych słabych punktach, zapomnieliśmy o tym trainie i o, nie wiem, no, domenach naszych, a no i postaramy się, nie wiem, poprawiliśmy, wydaje mi się, tego traina z powrotem. Ciężko powiedzieć, jak to wyjdzie, no. Turniej to turniej, to nie jest P C W na internecie i czas pokaże tak naprawdę, czy te błędy, które popełniliśmy na W C G, nie zdarzą się tutaj, no bo tak samo inne drużyny poprawiają błędy, my poprawiamy, no i wszystko wychodzi. Jedna się drużyna okazuje lepsza od drugiej, no zawsze tak musi być.
Mamy, dzisiaj jest piątek, e, turniej się zaczął w piątek i ogólnie teraz grają dziewczyny. Co cię razi w tym turnieju? Ogólnie w całym tym dniu? Masz jakieś takie największe, największe zastrzeżenie? Co, co teraz zauważyłeś?
No, jestem tu dopiero, nie wiem, trzydzieści minut, godzinę. Strefa graczy wygląda dosyć, no, ciekawie i jest dostęp dla publiczności, nie to co na W C G. Można oglądać te mecze wszystkie zza pleców praktycznie, nie wiem, tam metr, bramka za plecami, więc to jest bardzo dobre. Yy, mało ludzi na razie jest, ale no taka pora na razie, pewnie jutro i w niedzielę przyjdzie, nie wiem, miejmy nadzieję więcej ludzi, no i A co do, nie wiem, turnieju, nie ogl- oglądałem ten mecz jeden dziewczyn, który przegrały, no nie wiem, ciężko powiedzieć tak naprawdę o ich, o ich grze, czy nie wiem, o całym przebiegu turnieju. Nie, szczerze mówiąc, nie interesuję się za bardzo sceną kobiecą i nie wiem, kojarzę, no nie wiem, dwa zespoły zagraniczne i to wszystko, a jak grają, to ciężko mi naprawdę.
A powiedz taką rzecz, powiedziałeś, że jest mało ludzi, a co tutaj będzie jutro i pojutrze, kiedy będzie trzeba płacić za wstęp?
No to, to jest kolejne ciekawe pytanie. Z tego co wiem, to nie jest wina organizatorów Cybersport, tylko właśnie chyba właścicieli hali, czy tam, nie wiem, no organizatorów głównych. Nie wiem, no ciężko powiedzieć, nigdy turnieju w Łodzi nie było, więc nie wiemy, czy tu będzie zainteresowanie jakieś większe tym turniejem, czy... Bo na przykład w Warszawie sporo ludzi przychodziło na takie imprezy, czy nawet w Krakowie na imprezie E S L-a, ale wszystko było darmowe, tak? Tutaj jest płatne, nie wiem, piętnaście złotych czy dziesięć, no odstrasza troszkę, bo to tak naprawdę ludzie nie wiedzą, co się spodziewać. Płacą w ciemno piętnaście złotych, niektórzy wodą, wolą sobie wydać, nie? Nie wiem, coś kupić, jakieś pierdołki i tak dalej. No, czas pokaże, no.
Jakie, twoje, jakie według ciebie miasto w Polsce jest najbardziej niedoceniane pod względem gier, w którym nie ma turniejów?
Ja wiem, no w Polsce praktycznie są dwa miasta, które tylko turnieje organizują, czyli Warszawa i Poznań. No, reszta miast, nie wiem, średnio się liczy w tym walce o imprezy sportowe. No i nie wiem, Kraków może brakuje imprez, chociaż było Intel Friday Night, więc no i chyba dobrze wypadło, więc no nie wiem, no naprawdę ciężko powiedzieć tak. Kraków, Wrocław może, no.
No dobra, na chwilę obecną to tyle od T H S, a na pewno będziemy męczyć i chłopaków, i dziewczyny przed, po i w trakcie ich meczów. A na chwilę obecną oddaję głos do studia.